Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym już odcinku na kanale Porozmawiajmy z czatem. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył obiektywnej prawdy. Zanim przejdziemy do dalszego etapu naszej analizy tym, czym jest obiektywna prawda, chciałbym, żebyśmy zapoznali się z taką myślą. Możesz odwrócić wzrok od prawdy, ale to nie ona zniknie. To ty zgubisz drogę. Możesz mówić, że wszystko jest względne, ale kiedy nadejdzie kryzys, to właśnie prawda zadecyduje, czy przetrwasz, czy upadniesz. Bez niej nie ma ani sprawiedliwości, ani wolności, ani nawet bezpieczeństwa. Jest tylko chaos, w którym rządzi siła i manipulacja. Im dłużej udajesz, że prawda nie istnieje, tym bardziej stajesz się jej ofiarą. I żeby sobie uzmysłowić, że nie mówimy o jakimś wymyślonym wariactwie, tylko o czymś, co dzieje się teraz i w przeciągu ostatnich 40 lat dramatycznie wpłynęło to na myślenie ludzi właśnie odnośnie tego tematu, na zmianę tego myślenia. Świetnie obrazuje to taki właśnie wykres. Zmiany w popularności relatywizmu i wiary w obiektywną prawdę od 1980 roku do 2020. Oto wykres, który ilustruje zmiany w czasie w kontekście wzrostu popularności relatywizmu i spadku znaczenia obiektywnej prawdy na przestrzeni ostatnich 4 dekad. Niebieska linia przedstawia wzrost popularności relatywizmu, który od 980 do 2020 roku rośnie z 15 do 70%. Czerwona linia reprezentuje wiarę w obiektywną prawdę, która maleje w tym samym okresie z 85 do 30%. Więc no, jak jasno pokazuje ten wykres, wręcz ten paradygmat się odwraca. Ludzie totalnie zmienili podejście, wręcz jak na zasadzie odwróconej sytuacji, czyli w 1980 praktycznie wszyscy pojmowali, czym jest obiektywna prawda i zgadzali się z tym, że takowa istnieje, to teraz zdecydowana większość ludzi uważa, że no, ta prawda nie jest obiektywna i wszystko zależy od, nie wiem, od chwili. Za chwilkę do tego przejdziemy. Od czyjegoś zdania osobistego. Zanim przejdziemy dalej, pokrótce wyjaśnimy. Obiektywna prawda to rzeczywistość taka, jaka jest, niezależnie od opinii ludzi, przekonań czy emocji. To coś, co pozostaje niezmienne, niezależnie od tego, kto ją bada i w jaki sposób. Jeśli coś jest obiektywne, prawdziwe, to znaczy, że było, jest i będzie prawdziwe, nawet jeśli nikt w to nie wierzy. Przykładem może być prawo grawitacji, działa zawsze, niezależnie od tego, czy ktoś w nie wierzy, czy nie. No i Przeciwieństwem do tego jest relatywizm. To jest to, co rośnie tak niesamowicie, to pojęcie tego relatywizmu. Ludzie są przekonani, że to tak właśnie to jest. To przekonanie, że prawda nie jest jedna i obiektywna, lecz zależy od punktu widzenia, kultury, przekonań lub sytuacji. W przeciwieństwie do obiektywnej prawdy, która jest stała i niezależna od opinii ludzi, relatywizm zakłada, że coś może być prawdziwe dla jednej grupy lub osoby, a fałszywe dla innej. Przykład. Zwolennicy teorii płaskiej Ziemi mogą twierdzić, że Ziemia jest płaska, ale obiektywna prawda mówi, że jest kulista, co zostało udowodnione przez naukę, na przykład zdjęcia z kosmosu. No, wydaje się to szalone, że można tak myśleć odnośnie Ziemi, ale no tak jak widzimy, to nie jest grupa paru osób, to jest dominująca część dzisiejszego społeczeństwa. Uważa, że nie ma obiektywnej prawdy, a że prawda jest zależna od punktu widzenia. No, za chwilkę dojdziemy, żeby jakby to zrozumieć, z czym my mamy do czynienia. Czy to nie jest jakaś tam walka słów i tak dalej, że to nie ma wpływu na naszą, nie wiem, na nasze życie, rodzinę, na nasze otoczenie. No otóż właśnie nie. To definiuje to otoczenie, życie nas i naszą rodzinę. I żeby to zrozumieć, trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie najpierw, jaki będzie świat, jeżeli nie będzie tej obiektywnej prawdy, jeśli my nie będziemy uznawać, że coś takiego w ogóle istnieje jak obiektywna prawda, tylko jest ten relatywizm. Co nas czeka? Upadek prawa i sprawiedliwości. Jeśli nie ma obiektywnych zasad moralnych, prawo przestaje chronić ludzi, zamiast tego staje się narzędziem tych, którzy mają władzę i siłę, by narzucić swoje przekonania. Przestępcy nie będą karani, bo każdy ma swoją moralność. Obywatele stracą ochronę, bo prawo jest elastyczne. Każda decyzja sądu będzie zależna od politycznych i ideologicznych nacisków. Zanik nauki i postępu technologicznego. Nikt tego jakoś nie łączy tak, z tego co rozmawiałem z ludźmi. Nauka opiera się na założeniu, że istnieje obiektywna rzeczywistość, którą można badać i zrozumieć. Jeśli relatywizm dominuje naukę, fakty staną się kwestią opinii, a to otworzy drzwi do pseudonauki i manipulacji. Medycyna przestanie opierać się na dowodach, a na indywidualnych narracjach. No nie wiem, na szamaństwie. Inżynieria i technologia zwolnią tempo rozwoju, bo nie można nikomu narzucać jedynej słusznej wizji świata. Chaos społeczny i rozpad więzi międzyludzkich. Jeśli każdy może dowolnie interpretować dobro i zło, społeczeństwo nie będzie w stanie działać jako spójna całość. Koniec, kropka. Ludzie tego nie wiedzą. Czyli te 70% ludzi nie zdaje sobie sprawy, że Konsekwencją ich światopoglądu jest to, że społeczeństwo nie jest w stanie działać jako wspólna całość. Oni tego nie wiedzą. Wzrośnie agresja, przemoc i egoizm, bo każdy będzie miał swoją własną wersję moralności. Rodzina jako instytucja upadnie, bo nie będzie już żadnych stałych zasad jej funkcjonowania. Przyjaźnie i relacje międzyludzkie staną się powierzchowne i kruche, jeśli nie ma obiektywnych wartości, nie ma lojalności, honoru ani zobowiązań. Czy my czasem tego nie obserwujemy? No, ten wykres pokazuje, że tak. Zanik wolności słowa i myślenia. Paradoksalnie w świecie relatywizmu wolność słowa i myśli zniknie. Nie będzie można mówić otwarcie prawdy, bo każda opinia będzie mogła zostać uznana za krzywdzącą dla kogoś innego. Pojawi się totalna cenzura, bo jeśli prawda nie istnieje, to jedyną rzeczywistością jest ta narzucona przez najsilniejszych. No odnośnie szczepionek to chyba tak mieliśmy w czasie COVID-u, że jeśli ktoś to dobre tam parę lat temu śmiał coś powiedzieć na zasadzie tylko po prostu, a to może sprawdźmy, czy są badania, to już był do kąta zagoniony. Ludzie będą bać się, więc to się dzieje teraz, to nie jest jakaś pieśń przyszłości. Ludzie będą bać się wyrażać swoje poglądy, bo każda wypowiedź może zostać uznana za nienawiść. Nie brzmi bardzo na czasie to stwierdzenie? Czy my tego nie obserwujemy? Ekstremalne nierówności i tyrania elit. Jeśli nie ma obiektywnej prawdy, nie ma też sprawiedliwości społecznej. Ludzie będą podzieleni na tych, którzy mają siłę, by narzucić prawdy, i tych, którzy muszą się podporządkować. Zwykły człowiek straci jakikolwiek wpływ na rzeczywistość, bo nie będzie już stałych zasad, których można się domagać od rządzących. No wszystko się rozpłynie, będzie tylko tyrania silniejszych względem praktycznie całej większości, czyli słabszych. Czy człowiek, który bierze udział w tej ankiecie, zdecydowana większość społeczeństwa zdaje sobie sprawę z tych oczywistych konsekwencji tego swojego myślenia? No, proszę mi uwierzyć, nie zdaje sobie. Dlatego właśnie ten film musiał powstać. <clears throat> Jak to wpłynie na ciebie? Nie myśl, że ten problem cię nie dotyczy. Oto z czego będziesz musiał zrezygnować. Pewności, że prawo cię chroni, bo nie będzie już stałych zasad sprawiedliwości, możliwości wyrażania swoich poglądów. No, obserwujemy to, bo jeśli prawda nie istnieje, liczy się tylko poprawność polityczna. Trwałe relacje i rodzina, to będziesz musiał z nich zrezygnować, bo wartości takie jak lojalność, honor i zobowiązanie tracą znaczenie. Bezpieczeństwo w społeczeństwie, bo bez wspólnych norm moralnych przemoc i chaos staną się codziennością.
Dostęp do rzetelnej nauki i medycyny, bo fakty ustąpią miejsca ideologii i osobistym narracjom. No, to zamieszanie z tymi 256 płciami to jest właśnie konsekwencja tego relatywizmu. Podsumowanie. To ostatni dzwonek na przebudzenie. Relatywizm to narzędzie destrukcji, które podkopuje fundamenty cywilizacji. To musimy zrozumieć. Jeśli go nie zatrzymamy, przyszłość ludzkości czeka chaos, tyrania i upadek wszystkiego, co dawało nam wolność, bezpieczeństwo i rozwój. Nie można już dłużej milczeć, nie można udawać, że to nas nie dotyczy, nie można biernie patrzeć, jak świat spada w otchłań. Czas bronić prawdy, zanim będzie za późno. I <clears throat> żeby zrozumieć, jak to się stało, że na tym wykresie, który jest odzwierciedleniem myślenia ludzi na ten temat, coś takiego w ogóle mogło mieć miejsce. Co stoi za tymi zmianami? No i w odpowiedzi mamy. W ostatnich dziesięcioleciach świat Zachodu wyraźnie zmierza w kierunku relatywizmu, stopniowo odrzucając pojęcie obiektywnej prawdy, szczególnie w sferze moralności, kultury i tożsamości. Trend ostatnich dekad od prawdy obiektywnej do relatywizmu. Rozpad wspólnych fundamentów moralnych, wartości, które przez wieki były uznawane za uniwersalne, np. małżeństwo jako związek mężczyzny i kobiety, znaczenie rodziny, niezmienność płci są obecnie podważane w imię indywidualnej prawdy i subiektywnego odczucia. To się dzieje teraz. No, bo trzeba być ślepym albo głuchym, żeby nie widzieć, że jakieś zamieszanie wokół właśnie płci, znaczenia rodziny, czym jest małżeństwo. Polityczna i społeczna polaryzacja. Gdy każdy tworzy swoją prawdę, zanika możliwość racjonalnej dyskusji. Zamiast tego dominuje przekonanie, że liczy się tylko moja narracja, a sprzeczne opinie nie są po prostu innym punktem widzenia, lecz czymś wrogim. No to anihiluje pojęcie jakiejś rzeczowej, merytorycznej rozmowy na jakiś temat. Edukacja i media jako narzędzia relatywizacji. Współczesna edukacja odchodzi od nauczania stałych wartości i uniwersalnych zasad, zastępując je ideą, że normy moralne są konstruktem społecznym, co prawdą nie jest. Media dodatkowo wzmacniają ten przekaz, promując subiektywizm jako fundament współczesnej tożsamości. Prawo i kultura dopasowujące się do relatywizmu. Za chwilkę damy przykład temu. Wprowadzane są przepisy oparte na zmiennych społecznych trendach, a nie na niezmiennych zasadach moralnych. Prowadzi to do coraz większej niestabilności i nieprzewidywalności w funkcjonowaniu społeczeństw. I tu przykładem jest: Niemcy ułatwiają zmianę płci. Wystarczy powiedzieć, że ma się inną. Od 1 listopada, to jest z zeszłego roku, czyli to już działa, można raz do roku zmienić tą płeć. I nie trzeba do tego lekarza, nie trzeba do tego nic, można sobie przyjść i o!
No jakby się nad tym zastanowić i rozumieć te mechanizmy, które teraz opisujemy, no to jak można o czymś takim przeczytać i nie chwycić się za głowę i nie powiedzieć, no na miłość boską, co się dzieje na tym świecie? To nie jest normalne. Podsumowując, Zachód stopniowo odchodzi od obiektywnej prawdy, zastępując ją relatywizmem, który w teorii miał prowadzić do większej tolerancji i wolności, ale w praktyce wprowadza chaos, polaryzację i niepewność co do fundamentów społeczeństwa. I teraz sprawdźmy, bo w formie takiego skrótu przeskoczyliśmy sobie po tej historii, jak to się stało, że ten relatywizm doszedł do głosu i zdominował myślenie współczesnych ludzi. To teraz może wróćmy do historii, żeby te zjawisko szerzej i lepiej zrozumieć, jak wyglądała ta nasza podróż do zrozumienia tej obiektywnej prawdy. Więc historia dążenia do obiektywnej prawdy w kulturze Zachodu wyglądała tak. Dążenie do obiektywnej prawdy jest jednym z filarów kultury europejskiej, wyraźnie odróżniającej ją od wielu innych cywilizacji. To jest ten nasz konik, że my stworzyliśmy takie warunki i dzięki temu też, jak się zaraz dowiemy, zdominowaliśmy świat w dziedzinie nauki, dobrobytu, powszechnej wolności itd., itd. W kulturze Zachodu od starożytnej Grecji przez chrześcijaństwo po naukę nowożytną istniały mechanizmy, struktury i instytucje, które sprzyjały poszukiwaniu prawdy jako czegoś niezależnego od subiektywnych przekonań jednostek czy grup społecznych. No i w takim telegraficznym skrócie sobie przeskoczymy po tych etapach, jak to wyglądało. Starożytna Grecja, filozofia jako początek dążenia do prawdy. Greccy filozofowie Sokrates, Platon, Arystoteles jako pierwsi systematycznie poszukiwali prawdy, stosując logikę, obserwację i rozum. Platon postulował istnienie świata idei, rzeczywistości obiektywnej, do której człowiek może dojść przez rozum. Arystoteles rozwijał metodę naukową, analizując przyczyny i skutki w otaczającym świecie. Grecy byli pierwszą cywilizacją, która próbowała oddzielić prawdę od władzy i emocji, co miało kluczowe znaczenie w dalszym rozwoju kultury Zachodu. Chrześcijaństwo, uniwersalna prawda oparta na Bogu i rozumie. W odróżnieniu od wielu innych religii, chrześcijaństwo wprowadziło ideę obiektywnej, transcendentnej prawdy, która pochodzi od Boga i nie zależy od woli ludzi. Odsyłam o odcinku na temat, czym jest religia. Świetnie tłumaczy dokładniej ten mechanizm właśnie tej transcendentnej, obiektywnej idei prawdy. Święty Augustyn i Tomasz z Akwinu pogodzili wiarę z filozofią, argumentując, że rozum może prowadzić do prawdy objawionej. To chrześcijaństwo zbudowało fundamenty dla późniejszego rozwoju nauki, twierdząc, że świat jest uporządkowany i poznawalny. Kościół stworzył uniwersytety, które były pierwszymi instytucjami badającymi prawdę w sposób systematyczny. Pierwsze uniwersytety stworzył Kościół.
Myślę, że mało ludzi o tym wie. Rewolucja naukowa i oświecenie. Prawda jako wynik metody naukowej. XVI i XVII wiek. Kopernik, Galileusz, Newton. Odkrycia naukowe pokazują, że prawdę można badać poprzez doświadczenie i eksperyment. Oświecenie, wzmocnienie roli racjonalizmu i empiryzmu. Prawda nie wynika z autorytetu, ale z dowodów. Powstanie instytucji naukowych, Akademii Nauk, które miały na celu poszukiwanie obiektywnej prawdy niezależnie od przekonań politycznych czy religijnych. Jak to wyglądało w innych cywilizacjach? Cywilizacja chińska, prawda? Tak pokrótce powiemy tylko, bo to wymagałoby naprawdę szczegółowego zbadania, ale tak pokrótce. Prawda jako narzędzie porządku społecznego. Konfucjonizm kładł nacisk na harmonię i obowiązek wobec społeczności, a nie na obiektywne poszukiwanie prawdy. Władza cesarska miała monopol na prawdę, a wiedza była podporządkowana strukturze hierarchicznej. Nauka rozwijała się w kontekście praktycznych zastosowań, ale brakowało dążenia do prawdy jako wartości samej w sobie. Cywilizacja to przez to, że ta prawda, jakby ta nauka rozwija się poza tym paradygmatem prawdy obiektywnej, to za chwilkę dojdziemy do tego, prowadzi do wielu nadużyć. Tak jak w przypadku cywilizacji islamskiej. Prawda jako dogmat. W średniowieczu świat arabski był ośrodkiem nauki, ale wraz z umocnieniem się ortodoksji religijnej dążenie do prawdy zostało podporządkowane doktrynie islamu. Wprowadzono zasadę zamknięcia bram i dżihadu, co oznaczało, że dalsze poszukiwania prawdy zostały zastąpione interpretacją świętych tekstów. No i to jest nie po drodze z rozwojem nauki. Delikatnie mówiąc, nauka i filozofia przestały być niezależne, co zahamowało rozwój myśli naukowej. Cywilizacje plemienne i animistyczne, prawda jako element tradycji. No jak to było tak pokrótce w tych innych plemiennych cywilizacjach. W kulturach pierwotnych prawda była ściśle związana z mitem i rytuałem, a nie z logiką czy dowodami. Brak systematycznego dążenia do obiektywnej prawdy, ponieważ liczyła się bardziej spójność plemienna i harmonia z naturą, co nauce dobrze nie robiło. Każdy widzi, jak to tam, do jakich oni doszli, do jakiej technologii i tak dalej, te plemienia dzikie. Co sprzyjało rozwojowi dążenia do prawdy w kulturze Zachodu? Obecność filozofii greckiej jako fundamenta myślenia krytycznego, bardzo ważne. Chrześcijaństwo jako system wierzeń, który zakładał istnienie obiektywnej prawdy. To była ta jedyna religia, która powiedzmy nie dawała sobie monopolu na prawdę, tylko powiedziała sprawdzajcie, weryfikujcie. Instytucje, uniwersytety, kościół, akademie naukowe zapewniające ciągłość w poszukiwaniu prawdy, czyli te instytucje też za tym stały, które tego broniły, dowodziły, weryfikowały itd. Metoda naukowa, system oparty na logice, dowodach i eksperymentach, czyli nie prawda objawiona, a sprawdzamy, badamy, weryfikujemy. Rozdział władzy i nauki. Prawda była poszukiwana niezależnie od interesów politycznych i religijnych. Rozdzielenie tego jest szalenie ważne, wręcz determinujące to, jaki otrzymamy z tego efekt. Podsumowanie.
Kultura Zachodu wykształciła unikalne podejście do prawdy. Nasza kultura. Jako czegoś niezależnego od władzy, subiektywnych przekonań czy kontekstu społecznego. Czyli ta nauka na przykład była czymś, przez to, że była niezależna od tych wszystkich innych czynników, mogła tak szalenie się rozwinąć i weryfikować sama siebie, więc jakby nie wyprowadziła nas w pole, tylko byliśmy w stanie bardzo dużo zrozumieć i skorzystać i to się przekuło właśnie na ten rozwój technologii i wszystkiego dookoła. W przeciwieństwie od innych cywilizacji, które podporządkowały prawdę tradycji, władzy politycznej czy religijnej, Zachód stworzył system filozoficzny, religijny i naukowy, który pozwolił jej na jej systematyczne badanie. To właśnie te mechanizmy były kluczowe dla rozwoju nauki, technologii i kultury, a ich stopniowe osłabienie we współczesnym świecie prowadzi do wzrostu relatywizmu i chaosu poznawczego. I żeby nie zakończyć tego odcinka tak totalnie bezrefleksyjnie, na zasadzie jaki z tego jest tak bez morału, chciałbym zadedykować taki apel do młodego pokolenia. Drodzy młodzi, żyjecie w czasach, bo to tych młodych najbardziej dotyczy ten wykres, który się po prostu odwraca. Żyjecie w czasach, w których coraz trudniej odróżnić prawdę od manipulacji, dobro od zła, a sprawiedliwość od fałszywej równości. Wmawia się wam, że wszystko jest względne, że nie istnieje obiektywna prawda, że moralność to kwestia opinii, a wartości, które przez wieki kształtowały naszą cywilizację, można dowolnie zmieniać. Ale czy na pewno? Spójrzcie na świat wokół siebie. Coraz więcej ludzi czuje się zagubionych, samotnych i pozbawionych sensu. Kryzys zdrowia psychicznego, rozpad więzi społecznych, zanik rodzin, niepewność przyszłości to nie są przypadkowe zjawiska. To efekt zniszczenia fundamentów, które dawały ludziom stabilność, tożsamość i siłę. Dlaczego to jest ważne? Wszystko, co buduje zdrowe społeczeństwo, nauka, prawo, wolność, dobrobyt, opiera się na wierze w obiektywną prawdę. Niech jeszcze raz to przeczytam, żeby to zostało zapamiętane, bo tak jak pokazywaliśmy, zdecydowana większość społeczeństwa o tym nie wie. Wszystko, co buduje zdrowe społeczeństwo, nauka, prawo, wolność, dobrobyt, my tego wszyscy chcemy, opiera się na wierze w obiektywną prawdę. Te 70% obecnego społeczeństwa musi natychmiast to zrozumieć. Jeśli nauka nie uzna i zmienić zdanie w tej sprawie, no po prostu zrozumieć ten mechanizm, bo ja nie wierzę, że ktoś chce tej anarchii, zniszczenia i upadku cywilizacji. No nie wierzę. Jeśli nauka nie uznaje istnienia obiektywnej rzeczywistości, staje się narzędziem ideologii. Jeśli prawo opiera się na subiektywnych emocjach, a nie na niezmiennych zasadach sprawiedliwości, przestaje chronić obywateli. Jeśli moralność jest tylko kwestią osobistej interpretacji, to silniejszy zawsze podporządkowuje słabszego. Tego nikt nie chce. Bez wiary w prawdę, bez jasnych zasad, wszystko staje się chaosem.
I tak naprawdę pokrótce powiemy sobie, co możemy z tym zrobić. Zrozumieć mechanizmy, które rządzą światem. Nie wierzcie ślepo w to, co mówi teraz telewizja, internet czy szkoła. Myślcie krytycznie, analizujcie, szukajcie źródeł, studiujcie historię, filozofię, religię. Zrozumienie przeszłości pozwoli wam zrozumieć przyszłość. Brońcie prawdy, nie ślepego społeczeństwa. To nie oznacza bycia buntownikiem dla zasady. Oznacza to odwagę do myślenia, mówienia i działania zgodnie z prawdą, nawet gdyby to nie było popularne. No teraz jak ktoś wyjeżdża z takim ściekiem intelektualnym, jak te tam 200 czy 300 płci, no to po prostu natychmiast to powinno budzić nasz zdecydowany sprzeciw i powiedzieć jak krowie na rowie: człowieku, o czym ty na miłość boską pleciesz? Żeby ten nacisk społeczny na tych ludzi, którzy szerzą taką po prostu, no tak jak my powiedzieliśmy, no, chorobę cywilizacyjną, ten relatywizm, żeby natychmiast zostało to spiętnowane przez tych ludzi myślących. Rozmawiajcie, uświadamiajcie innych. Nie pozwólcie, by wasza generacja była kolejną, która bezrefleksyjnie przyjmuje ideologie prowadzące do rozpadu społeczeństwa. Organizujcie debaty, piszcie artykuły, twórzcie treści w mediach społecznościowych. Prawda musi mieć głos. Budujcie prawdziwe relacje, nie dajcie się wciągnąć w kulturę samotności, szybkich przyjemności i płytkich znajomości. Twórzcie silne więzi rodzinne, przyjaźnie społeczeństwo. Tylko silna wspólnota może przetrwać kryzysy. To jest ważne. Musimy między sobą przede wszystkim budować relacje, ale w ujęciu właśnie zawierającym tą obiektywną prawdę. No, bez tego nie da się ruszyć z miejsca. Nie dajcie się zastraszyć. Będą mówić, że jesteście zacofani, fanatyczni, nietolerancyjni. Nie przejmujcie się. Historia zawsze pokazuje, że to ci, którzy trzymają się prawdy, ostatecznie wygrywają. I podsumowanie tego dzisiejszego odcinka. Macie przed sobą wybór. Albo biernie poddawać się fali relatywizmu i pozwolić, by przyszłość była kształtowana przez chaos, albo zaczniecie bronić prawdy, która da wam i waszym dzieciom świat oparty na stabilności, wolności i sprawiedliwości. Czyli taki, jaki chcemy, no. Taki, do którego się przyzwyczailiśmy. On teraz chyli się ku upadkowi, ale po to jest ten film, żeby zrozumieć dlaczego i temu natychmiast zacząć przeciwdziałać. Nie chodzi o ślepe posłuszeństwo, chodzi o zrozumienie. Te filmy, które tutaj dla Państwa kręcę, one nie mają na celu absolutnie przekazywania jakiejś prawdy objawionej, którą bezrefleksyjnie macie przyjąć. To ma was zmusić do myślenia i żeby wynikiem tego myślenia nie było przyjęcie czyjejś opinii, tylko zrozumienie mechanizmów. Po to to właśnie jest. Ale to wymaga wysiłku, odwagi i determinacji. Teraz jest wasz czas. Nie zmarnujcie go.
Relatywizm to narzędzie destrukcji, które podkopuje fundamenty cywilizacji. Niech każdy z tych 70% społeczeństwa to zrozumie. Jeśli go nie zatrzymamy, przyszłość ludzkości czeka chaos, tyrania i upadek wszystkiego, co dawało nam wolność, bezpieczeństwo i rozwój. Nie można dłużej milczeć. Nie można udawać, że to nas nie dotyczy. Nie można biernie patrzeć, jak świat spada w otchłań. Czas bronić prawdy, zanim będzie za późno. I tytułem końca chciałbym, żeby Państwo zrozumieli, że nawet najdoskonalsza cywilizacja zarażona tą gangreną, relatywizmem, nieuchronnie przekształci się w mechanizm terroru, ignorancji, krzywd i wyzysku, a w rękach tych, którzy nią rządzą, skoncentruje się absolutna władza, której nikt nie będzie już w stanie się sprzeciwić. No drodzy Państwo, dzisiaj ten temat, jak się okazało, nie dotyczy jakiejś gry słownej, jakichś tutaj po prostu mało istotnych aspektów, bo jak się przed chwilą dowiedzieliśmy, dotyczy większości, bo 70% społeczeństwa. Teraz, jeśli Państwo zaznajomili się i zrozumieli mechanizm, jaki się kryje za destrukcyjny, za relatywizmem, no to uświadomili sobie Państwo również, tak jak i ja sobie uświadomiłem, w jak złej sytuacji jesteśmy, skoro 70% społeczeństwa obecnego uważa, że coś takiego jak relatywizm ma prawo bycia i co więcej, że większość ludzi się w społeczeństwie z tym destrukcyjnym w konsekwencji poglądem zgadza. Ale jest bardzo dobra informacja, ponieważ to jest jedna z naprawdę niewielu rzeczy, które można zmienić natychmiast. Czyli po obejrzeniu tego filmu, zrozumieniu tych mechanizmów, natychmiast człowiek kuma, o co chodzi, mówiąc kolokwialnie, i nabiera dystansu do relatywizmu. I właśnie z tą myślą, z tą natychmiastową sprawczością chciałbym Państwa zostawić. Życzę Państwu miłego weekendu i widzimy się za tydzień niezmiennie o 17:00.